Амелија увид Wzięło cię aż pięć kul, by zadać śmiertelny ból, by zdławić. Głos co jeszcze śpiewać mógł, mógł brzmieć, mógł ludziom. Twoje oko nie będzie już Wsłuchiwać się w sens twych snów Od teraz Nie zaśpiewasz jej już nie. Gościnny i Amerykanie cierpią na olejaka oczekiwania. Może też coś powiem, jak się czuję dzisiaj. Jak ja się dziś czuję, czuję się cudownie i czuję się cudownie z tym, że wracam tu co rok i widzę się z Wami, widzę się z publicznością. I jestem po prostu wdzięczna, że mogę śpiewać tu na tej scenie razem z zespołem. I jest to dla cudowne przeżycie, naprawdę dziękuję. Dzięki. Z tego wynika, że nie jest to nie raz. gracias